Jeśli interesuje Cię, jak w Google Analytics stworzyć raport, który będzie obrazować ścieżkę zakupową Twojego klienta, to raport eksploracji ścieżki jest właśnie dla Ciebie. Dlatego w tym odcinku pokażę, w jaki sposób stworzyć taki raport, w jaki sposób skonfigurować go i w jaki sposób dostosować do własnych potrzeb. Cześć, z tej strony Paweł Piekarski i na tym kanale uczymy się, jak podkręcać sprzedaż dzięki danym internetowym. No a żeby podkręcać tą sprzedaż, to musimy dowiedzieć się, gdzie na naszej stronie są tak zwane wąskie gardła, czyli miejsca, w których użytkownicy po prostu opuszczają naszą stronę, a nie dokonują kolejnego kroku, którego byśmy od nich oczekiwali, czyli na przykład rozpoczęcie procesu zakupu, czy finalizacja transakcji. I w tym celu właśnie warto stworzyć sobie taki raporcik, który będzie nam pokazywał, gdzie największy odsetek użytkowników właśnie z tej strony wychodzi, czy nie realizuje kolejnego kroku. Zalogujmy się do Google Analyticsa. Po lewej stronie mamy taką sekcję jak eksplorowanie. Kliknijmy sobie i pokaże nam się ekran, w którym mamy kilka rodzajów eksploracji. Tutaj możemy strzałeczką sobie kliknąć i zobaczyć, że jest ich całkiem sporo. Natomiast w ramach tego odcinka chciałbym skupić się na tej eksploracji. Zwróćmy uwagę, to jest taka miniatura, w której właśnie są takie słupki, taki lejek, w którym mamy jakby największą ilość na początku, no i potem oczywiście jest ich coraz mniej, coraz mniej i chodzi o to po prostu, żeby tutaj zdefiniować, który etap jest najmniej zoptymalizowany i który trzeba wziąć pod lupę. Kliknijmy sobie tutaj w eksploracja ścieżki, żeby zobaczyć, jak to wygląda tak na szybko, natomiast cofniemy się zaraz i stworzymy taką eksplorację, taki lejek od początku. Zwróćmy uwagę tutaj, każda eksploracja składa się jakby z sekcji takiej związanej z zmiennymi ustawieniami i z tej sekcji, która nam pokazuje, jaki wynik uzyskaliśmy, jaki kształt raportu żeśmy wymodelowali, nazwijmy to tak. I tak wygląda eksploracja ścieżki. Tutaj mamy jakieś wydarzenia, czy pierwsze uruchomienie strony, rozpoczęcie sesji, na końcu zakup. Więc tutaj, jeśli chcesz na początku sobie popatrzeć, w jaki sposób taki raport wygląda na bazie szablonu, tutaj zachęcam Cię jak najbardziej, żeby sobie zobaczyć. Natomiast wejdźmy ponownie w sekcję eksplorowanie i wejdźmy w pusty, aby stworzyć taki raporcik od zera. W pierwszej kolejności w tego typu raportach najlepiej jest określić te nasze kroki, które będą nas interesowały. Jeśli chodzi o taką ścieżkę zakupową, taką najbardziej tradycyjną, to jest oczywiście zobaczenie produktu, dodanie go do koszyka, rozpoczęcie procesu zakupu i oczywiście zakup. Więc myślę, że na potrzebę tego wideo sobie stworzymy właśnie te cztery kroki i żeby to zrobić, to w pierwszej kolejności oczywiście musimy zmienić metodę, czyli zmienić, zmienić sobie na eksploracja ścieżki. No i jeśli to zrobimy, pojawi nam się coś takiego jak kroki. Kliknijmy to i możemy właśnie zdefiniować, które kroki nas najbardziej interesują. Kliknijmy sobie tutaj dodaj krok, żeby od razu określić ich liczbę. Tak jak powiedziałem, będą to cztery kroki. I teraz tutaj dobrze jest sobie te kroki nazwać, tak żebyśmy potem przy operowaniu z tego typu raportem wiedzieli, czego dotyczy każdy krok, więc może nazwijmy to zobaczenie produktu, dodanie do koszyka, rozpoczęcie zakupu i na końcu oczywiście zakup. I jak to mamy, to przejdźmy teraz do warunków. Zwróćmy uwagę, że tutaj mamy coś takiego jak dodaj nowy warunek, możemy zrobić lub, możemy zrobić oraz. Chodzi o to po prostu, że możemy nadać kilka warunków równocześnie, aby dany krok był zaliczony. Jeśli chcielibyśmy mieć tylko taki prosty lejek, w którym będziemy określać, że etap jest zaliczony wówczas, kiedy ktoś po prostu wywoła jakieś wydarzenia na naszej stronie, to będzie nas interesowało tylko dodanie tutaj warunku i wejście w coś takiego jak zdarzenia i znalezienie zdarzenia, które nas interesuje. No i teraz tutaj uwaga, jeśli masz świeże konto w Google Analyticsie, nie wiesz, czym jest Google Tag Manager, nie wiesz, czym jest wysyłanie wydarzeń do Google Analyticsa przez właśnie to narzędzie, to te wydarzenia, które ja zaraz będę klikać, one prawdopodobnie u Ciebie nie będą występować, bo żeby one się tutaj pojawiały, trzeba sobie zdefiniować właśnie pewne wydarzenia, wysyłać je poprzez Google Tag Managera do Analyticsa, żeby one się wyświetlały, byśmy mogli potem stosować odpowiednie raporty. Jeśli nie wiesz, o czym mówię, to podlinkuję w opisie tutorial do Google Tag Managera, taki obszerny. Myślę, że jak go obejrzysz, to będziesz wiedział czy wiedziała, o co mi w tym chodzi. Natomiast jeśli już to zrobiłeś, zrobiłaś, to wystarczy, że odnajdziesz swoje wydarzenia, które właśnie w tym lejku chcesz umieścić. Więc mnie interesuje tutaj takie wydarzenie jak View Item. Kolejne, dodanie do koszyka. Możemy skorzystać z wyszukiwarki Add to Cart. Dalej mamy Begin Checkout i mamy oczywiście Purchase, tak? Czyli mamy zdefiniowane cztery kroki, które bazują na wydarzeniach, które odbywają się w Google Analyticsie. Zwróćmy uwagę, że również przy wydarzeniach możemy dodać parametr, tak?
parametr, który towarzyszy wydarzeniu, czyli możemy jeszcze zawęzić jakieś reguły, które spowodują, że dany krok będzie zaliczony albo nie. Natomiast zostawmy tą najprostszą wersję lejka. Zobaczmy, że po prawej stronie pokazało się podsumowanie, czyli tutaj możemy sobie podejrzeć, ile osób zrealizowało tą ścieżkę. Jeśli jesteśmy pewni naszych ustawień, to kliknijmy zastosuj. I zwróćmy uwagę, że już się nasz lejek, nasza wizualizacja ścieżki pojawiła. Tutaj jeśli e, zwrócimy uwagę, to w pierwszym tutaj wydarzeniu jest dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie takich wydarzeń. Widzimy, że sześćdziesiąt cztery no, jest znacznie mniejszą wartością, więc dlatego ten lejek wygląda w taki troszeczkę mało elegancki sposób, natomiast możemy sobie go poprawić. Wystarczy, że przejedziemy tutaj scrollem, czyli najdziemy na słupek i poskrolujemy do góry. No więc zwróćmy uwagę, że tutaj pojawiła się taka falowana linia, która <clears throat> mówi o tym, że ten słupek w tej skali powinien być znacznie większy, natomiast w rezultacie również te nasze słupki pozostałe też się powiększyły. No i w tej formie widzimy, że jest fajny tutaj lejek przedstawiony. Co jest tutaj istotne? Istotny jest tutaj współczynnik realizacji, czyli ile procent z tej pierwszej sumy przeszło do kolejnego etapu i oczywiście współczynnik porzuceń, czyli ile osób porzuciło przejście do kolejnego etapu. Więc mamy najprostszy lejek i możemy sobie już na podstawie tego wyciągać jakieś wnioski, że tutaj jest bardzo duży przeskok, <clears throat> jest tylko trzy procent. No i w zasadzie mamy tutaj tylko siedemnaście zakupów w tym przedziale czasowym. Co tutaj jeszcze możemy zrobić? Możemy tutaj zrobić coś takiego, że podzielimy ten nasz lejek na na przykład osoby, które dokonały zakupów z telefonu albo z komputera. W tym wypadku warto tutaj skorzystać z segmentów. Kliknijmy segment. Widzimy, że domyślnie Google Analytics sugeruje nam pewne segmenty, z których sobie skorzystajmy w tym wypadku, czyli na przykład zróbmy ruch mobilny i ruch. Widzę, że tutaj nie ma desktopowego ruchu, przynajmniej ja nie widzę. A nie, przepraszam, jest kategoria desktop, tak, ruch w witrynie mi tutaj mało mówi, natomiast zawsze mogę sobie zobaczyć na warunki i przeczytać, z czym to jest związane. Oczywiście tutaj myślę, że jeszcze można sobie wyświetlić dokładnie i podejrzeć to w tym edytorze segmentów. Natomiast my tutaj po prostu kliknijmy te dwa i zróbmy potwierdź. I teraz, aby zastosować te segmenty, które się pojawiły na początku w zmiennych, wystarczy, że sobie klikniemy dwa razy na jeden i drugi.
I zwróćmy uwagę, że nasz lejek nam się trochę zmienił. Zmienił się w taki sposób, że są teraz dwa słupki i widzimy, jak to wygląda z podziałem na ruch mobilny, mobile i ruch desktopowy. Jeśli chcielibyśmy poprawić czytelność tego wykresu, możemy tutaj kliknąć krzyżyki, żeby nam się rozszerzyło na całym ekranie i tabelka tutaj jest jak najbardziej też użyteczna. Co jeszcze jest istotne? Jeśli chcemy wrócić do tego, żeby te kolumny się pojawiły, to one na dole się schowały, kliknijmy. Możemy sobie jeszcze tutaj kliknąć coś takiego jak podział. Podział w zasadzie daje podobny efekt jak w przypadku segmentów. Natomiast no, zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Jak sobie wyłączymy te segmenty i dajmy sobie na przykład kategorię urządzenia. Kliknijmy dwa razy. To zwróćmy teraz uwagę, że nasz cały lejek jest nadal w jednej postaci, natomiast na dole podzieliło nam się to na kilka pozycji, czy to jest właśnie mobilny, desktopowy, czy tabletowy ruch. Myślę, że w tym wypadku lepszą wizualizację dają segmenty, więc ja osobiście z tego nie korzystam. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz, coś takiego jak następna czynność. Następna czynność, żeby z tego skorzystać, to byśmy musieli dodać kolejny wymiar, na przykład zrobić nazwa wydarzenia. Kliknijmy i teraz kliknijmy tak, znaczy przyciągnijmy nazwę wydarzenia do następnej czynności. I co w tym wypadku się zdarzyło? Teraz jak najedziemy sobie myszką, to pojawiło się w naszym dymku takie coś jak pięć najlepszych kolejnych działań. Warto tutaj może sobie to ustawić z tego względu, że przynajmniej wiemy, co się dzieje przy każdym kolejnym etapie naszego lejka, naszej ścieżki. To są dodatkowe informacje, więc dobrze jest sobie tutaj co narzucić. Jeśli interesuje nas zmiana zakresu dat, w którym pokazują się nasze dane, to wystarczy, że klikniemy tutaj i możemy sobie albo tutaj za pomocą tego kalendarza określić, od którego do którego dnia ma się pojawić tutaj ten zakres, albo tutaj skorzystać z rozwiązań, które definiują nam na przykład ostatnie siedem dni, dwadzieścia osiem, dziewięćdziesiąt i tak dalej. Domyślnie tutaj jest dwadzieścia osiem dni i myślę, że przy szybkim takim sprawdzeniu dobrze jest sobie te dwadzieścia osiem dni zostawić. Kliknijmy zatwierdź, jeśli sobie zmieniliśmy.
Kolejną rzeczą, jaką możemy zrobić, to narzucić filtry. Na samym dole mamy filtry. Jeśli sobie tutaj klikniemy, to pojawi nam się lista wymiarów, które sobie zaimportowaliśmy wcześniej, czyli to są te same wymiary, które mamy tutaj. I na przykład jeśli klikniemy kategorię urządzenia, możemy sobie zrobić na przykład zawiera i wypisać tutaj, że mają być tylko mobile. Chociaż trochę to byłoby bezsensowne, no bo dokonaliśmy podziału na urządzenia, a teraz wykluczamy jedno z tych urządzeń. Natomiast jeśli będziesz stosować innego rodzaju wymiary tutaj, aby dostosować ten lejek, tą wizualizację do swoich potrzeb, to możesz wyłączać pewne rzeczy, które Cię nie interesują, aby był jeszcze bardziej dla Ciebie użyteczny ten typ wykresu. Więc wyjdźmy z tych filtrów. Kolejną rzeczą, jaką możemy zrobić, to wyświetlić czas między zdarzeniami. Wystarczy, tutaj klikniemy sobie tego tika i pojawiła nam się kolumna, ile upłynęło czasu średnio pomiędzy jednym zdarzeniem a drugim. Zwróćmy uwagę, że to jest coś, czego nie mówiłem przy krokach. Jeśli sobie tutaj wejdziemy w kroki, które możemy w dowolnym czasie sobie zmodyfikować, to również możemy nadać pewne parametry, tak, czasowe. Czyli tutaj, jeśli sobie zrobimy ogranicznik czasowy, to możemy określić czas, jaki jest maksymalny do przejścia z jednego kroku do drugiego. Więc jeśli nas to interesuje, możemy tak to zdefiniować. W tych raportach możemy również zmienić sobie na chwilę formę wizualizacji. Jeśli sobie tutaj klikniemy w ten formularz, zwróćmy uwagę, że mamy ścieżka na wykresie liniowym i jest to użyteczne, ponieważ pojawiły nam się takie zakładki związane z naszymi etapami, czyli na przykład zobaczenie produktu, dodanie do koszyka i widzimy, jak to wygląda w czasie, tak? Więc jest to fajna rzecz, którą możemy sobie naprzemiennie z tym naszym układem tych słupków zamieniać, żeby do, na szybko sobie sprawdzić pewne dodatkowe rzeczy, jak to wyglądało w czasie. Natomiast no, główną potęgą to jest ta ścieżka standardowa, czyli w tych naszych słupkach możemy zaobserwować wiele rzeczy. No i ostatnią rzeczą, jaką chciałem omówić, to tutaj jest ta funkcja otworzenia ścieżki. Możemy sobie otworzyć i zamknąć. Jak tutaj klikniemy sobie w tego tika, to zwróćmy uwagę, że nasze wartości się odrobinę zmieniły. I żeby wytłumaczyć, czym się różni ścieżka otwarta od ścieżki zamkniętej, to posłużę się pewnym przykładem. Wyobraźmy sobie sytuację ścieżki, gdzie mamy trzy kroki. Jeden użytkownik przeszedł przez wszystkie kroki, jeden, dwa i trzy. Drugi użytkownik przeszedł przez krok tylko drugi oraz trzeci. Trzeci użytkownik przeszedł przez pierwszy, ominął drugi i przeszedł do kroku trzeciego. I ostatni użytkownik tylko zrealizował krok numer trzy. W momencie, kiedy mamy przykład otwartej ścieżki, to jej definicja zgodnie z tym, co mówi Google Analytics, to jest to, że użytkownicy mogą wejść na dowolny etap naszej ścieżki.
Czyli w przypadku użytkownika pierwszego zrealizował on całą ścieżkę, więc wszystkie kroki zostały zaliczone. Użytkownik drugi przeszedł przez krok drugi oraz trzeci, ale jak to definicja mówi, że może wejść z każdego kroku, więc również te etapy zostały zrealizowane. Użytkownik trzeci wszedł w krok pierwszy, ale pominął krok drugi i zrealizował krok trzeci. Natomiast w myśli Google Analyticsa krok nie może być pominięty. W związku z tym w tym wypadku, jeśli byśmy mieli taką sytuację, to ten trzeci krok przez użytkownika trzeciego nie będzie zaliczony. No i użytkownik czwarty przeszedł tylko przez krok trzeci, więc nic nie pominął, ale zaczął od kroku trzeciego, on jak najbardziej będzie zaliczony. W tym wypadku mamy dwa naliczenia kroku pierwszego, dwa naliczenia kroku drugiego i trzy naliczenia kroku trzeciego. Jeśli chodzi o ścieżkę zamkniętą, czyli jeśli byśmy sobie tego tika wyłączyli, to tutaj użytkownicy muszą zawsze rozpocząć ścieżkę od pierwszego etapu i oczywiście też nie mogą żadnego etapu pominąć. Więc w naszej sytuacji użytkownik pierwszy oczywiście ma zaliczone wszystkie etapy, więc tutaj będzie to naliczone. Użytkownik drugi nie zaliczył pierwszego etapu, zaliczył tylko etap drugi oraz trzeci, więc tutaj będzie to niezaliczone. Użytkownik trzeci zaliczył pierwszy etap, natomiast pominął krok i dalej tylko zrealizował krok trzeci, więc krok trzeci nie będzie naliczony. I użytkownik czwarty zrealizował tylko krok trzeci, więc on podobnie jak w poprzednim przypadku nie będzie również naliczony. Jeśli chcielibyśmy zestawić, to w przypadku zamkniętej ścieżki będą dwa razy krok pierwszy naliczony, potem raz krok drugi i raz krok trzeci. Więc jest tutaj zasadnicza różnica. Mówiąc krótko, ścieżka otwarta jest taka bardziej w cudzysłowie lightowa, czyli osoby mogą z różnych etapów naszej ścieżki wchodzić w ten lejek i to będzie naliczane. Natomiast zamknięta ścieżka, no to wówczas, kiedy użytkownik, jak w naszym przypadku pierwszym, musi zrealizować sekwencyjnie każdy krok po kolei, aby to było w pełni naliczone. Warto być świadomy, czym jest jedno i drugie, bo tutaj troszeczkę inaczej jest to naliczone, więc przy metrykach, które mają duże wartości liczbowe, różnica pomiędzy zamkniętym lejkiem a otwartym może być kolosalna. Jeśli interesują Cię podobne treści, gorąco Cię zachęcam do pobrania mojego darmowego e-booka na temat jedenastu rzeczy, które musisz monitorować w Google Analyticsie. Znajdziesz go w linku w opisie. A tymczasem to tyle. Życzę Ci owocnych raportów i do następnego razu. Cześć!